Dzień dobry, witam serdecznie. Ja się nazywam Tomasz i jestem skincare ekspertem. Moi drodzy, chciałem Was dzisiaj naprawdę bardzo serdecznie zaprosić do świata moich kosmetyków. Kosmetyków, które towarzyszą w mojej codziennej rutynie pielęgnacyjnej. Pierwszym i absolutnie najważniejszym etapem w przypadku skutecznej pielęgnacji skóry twarzy jest oczywiście jej oczyszczanie, tudzież demakijaż w przypadku kobiet. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, żeby pozbyć się z powierzchni skóry nagromadzonych w ciągu dnia zanieczyszczeń, bakterii i różnego typu wolnych rodników, które no, niestety mają bardzo negatywny wpływ na naszą skórę oraz przyspieszają procesy starzenia. Chcę się z Wami podzielić moimi dwoma ulubionymi produktami z kolekcji Armani Prima. Pierwszym z nich jest Instant Off, żel do mycia twarzy o niesamowicie zmysłowej, transformującej formule. To jest taka formuła, która w interakcji z wodą zamienia ten żel w naprawdę zmysłowy, aksamitny i niesamowicie otulający olejek. Jak aplikujemy? Nakładamy bardzo niewielką ilość na dłonie, wmasowujemy produkt w całą twarz. Następnie zwilżamy niewielką ilością wody nasze dłonie i emulgujemy żel na powierzchni skóry. I w tym momencie właśnie następuje ta transformacja żelu w ten zmysłowy, aksamitny olejek. Całość potem usuwamy przy pomocy wody. Drugim etapem w mojej pielęgnacji jest stosowanie Soft Peeling Lotion, również marka Giorgio Armani. Jest to lotion, który ma za zadanie pozbyć się z powierzchni skóry zrogowaciałego naskórka. Ten naskórek niestety jest przeszkodą do tego, żeby wszystkie cenne składniki zawarte w dalszych etapach pielęgnacji mogły się skutecznie wchłaniać w naszą skórę i ją penetrować. Ten lotion możemy stosować na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest aplikacja na klasyczny płatek kosmetyczny i wtedy niewielką ilość lotionu aplikujemy na ten płatek i wcieramy czy też aplikujemy w strukturę skóry. Bardzo ważna informacja, abyście omijali okolice oczu. Ja natomiast ten produkt stosuję nieco inaczej, a mianowicie bezpośrednio aplikuję go na powierzchnię dłoni i dopiero wtedy wtłaczam w skórę twarzy. To, co zauważycie tak naprawdę po aplikacji tych dwóch produktów, to to, że Wasza skóra naprawdę jest dogłębnie oczyszczona, rozświetlona i wygładzona. Bardzo serdecznie Wam polecam. Dalszym etapem pielęgnacji jest oczywiście stosowanie aktywatorów tudzież serum. I tutaj może zrodzić się pytanie, dlaczego? Przede wszystkim skład plus konsystencja mają za zadanie penetrować naszą skórę od wewnątrz. I dlatego powinniśmy właśnie stosować tego typu specjalistyczne produkty. Moim ulubionym, absolutnym bestsellerem jest marka Lancome i Advanced Genifique. Jest to wspaniały produkt, nad którym marka Lancome pracowała ponad czternaście lat. W środku znajdziecie frakcje pre i probiotyków, które mają niesamowicie zbawienny wpływ na mikrobiom naszej skóry. Regenerują i chronią ten mikrobiom. Jeżeli jesteście ciekawi, czym jest mikrobiom, to już Wam odpowiadam. Jest to nic innego niż nasza naturalna flora bakteryjna, która chroni naszą skórę. To, za co kocham również ten produkt, to jego niesamowita, delikatna formuła, która bardzo szybko wtapia się ze skórą i nie pozostawia na jej powierzchni tłustych śladów. Ale moi drodzy, marka Lancome to również technologia, jeżeli chodzi o samo opakowanie. Jest to samo napełniająca się pipeta. Co to oznacza? Odkręcając e, nakrętkę, pipeta e, natychmiastowo napełnia się produktem. Potem zakręcamy, odkręcamy i znowu pipeta jest napełniona jedną dawką produktu. E, informacja również dla Was, drogie Panie, Advanced Genifique możecie stosować również w ciągu dnia na Wasz podkład, ale również możecie wymieszać niewielką ilość tego produktu z niewielką ilością podkładu po to, żeby stworzyć właśnie spersonalizowany makijaż w postaci tego bardzo modnego efektu glow. Dobrze. Kolejnym e, szalenie istotnym etapem w przypadku skutecznej pielęgnacji jest oczywiście dobór spersonalizowanego kremu pod oczy. I marki kosmetyczne w tym celu rekomendują właśnie używanie takiego kremu, który będzie odpowiedzią na aktualną potrzebę Waszej skóry. Jedne kremy będą nawilżać, inne będą nam rozświetlać okolice oka, inne będą miały właściwości przeciwzmarszczkowe. Ja ze względu na swój dojrzały wiek używam kremów pod oczy przeciwzmarszczkowych, Mój ulubiony marka Lancome i Renergie Multi Lift. To, za co kocham ten krem, to jego niesamowicie bogaty skład. Przede wszystkim marka Lancome to technologia, czyli tutaj będziemy mówili o technologii Up Cohesion. Up od uniesienia, Cohesion od kohezji, czyli od zagęszczenia. Dodatkowo bardzo lekka, ale z drugiej strony treściwa konsystencja kremu, który w interakcji ze skórą topnieje na jej powierzchni. I co jest bardzo ważne w przypadku kobiet, ten krem nie pozostawia tłustego filtru na skórze wokół oczu oraz nie wchodzi w załamania linii i zmarszczek i stanowi naprawdę fantastyczną bazę pod aplikację korektora. Chciałbym się z Wami również na tym etapie naszego spotkania podzielić swoją wiedzą na temat rekomendowanego przez markę Lancome masażu okolic oka, które możecie wykonywać w swoim własnym domowym zaciszu. Dlaczego? Po to, żeby wzmocnić również działanie pielęgnacji, czyli działanie kremu pod oczy. I w tym celu, już Wam demonstruję, nakładamy niewielką ilość kremu na koniuszki palcy. Następnie rozgrzewamy subtelnie formułę. I teraz dwoma palcami będę aplikował produkt od wewnątrz do zewnątrz. W ten sposób. Raz, dwa i trzy. Tutaj czynność powtarzacie trzy razy. Następnie chcę opracować łuk brwiowy po to, żeby optycznie otworzyć oko. Raz, dwa i trzy. I trzecim elementem tego masażu jest redukcja drobnych linii i zmarszczek. W tym celu łączymy dwa palce, dwa rozszerzamy. I teraz naprzemiennym ruchem. Raz, dwa, trzy. Zamieniamy. Raz, dwa i trzy. Szalenie naprawdę relaksujący masaż, który możecie wykonywać w ciągu dnia e, bez limitów czasowych tak naprawdę. Dobrze. Kolejnym e, etapem jest dobór właściwego kremu. I tutaj doskonale wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że czasami nasza skóra potrzebuje ukojenia, czasami potrzebuje bardzo mocnego nawilżenia, czasami regeneracji, jeszcze innego dnia działania przeciw oznakom upływu czasu. I tutaj chciałem się z Wami podzielić trzema moimi ukochanymi kremami. Pierwszym z nich będzie Aqua Power, to już jest niemal kultowa pielęgnacja przeznaczona dla męskiej skóry twarzy. I tutaj informacja dla panów, ten krem również możecie stosować aż na trzydniowy zarost.
To, za co ja wyjątkowo kocham Aqua Power, to przede wszystkim za jego bogaty skład, bo w środku znajdziecie plankton termalny. Jest to, <clears throat> przepraszam, flagowy składnik marki Biotherm, plankton termalny, który jest bogaty w mikro i makroelementy, które mają naprawdę bardzo zbawienny wpływ na naszą skórę. Dodatkowo znajdziecie tutaj plankton, o, przepraszam, nie plankton termalny, tylko znajdziecie również kwas hialuronowy, który będzie bardzo mocno nawilżał naszą skórę od zewnątrz oraz mannozę, która będzie nawilżać naszą skórę od wewnątrz. Natomiast właśnie ten plankton termalny będzie miał za zadanie również regenerować naszą skórę. Już dzielę się z Wami e, formułą czy konsystencją. Jest to bardzo lekki krem o takiej formule kremowo-żelowej, która bardzo szybko wtapia się w skórę i naprawdę na jej powierzchni nie pozostawia tłustych śladów. I to, za co ja jeszcze dodatkowo kocham ten krem, to niesamowicie energizujący i taki pobudzający zapach bryzy morskiej. Panowie, bardzo serdecznie Wam polecam. I tutaj również na tym etapie naszego spotkania chciałem się z Wami podzielić bardzo szybkim masażem, który możecie wykonywać w domu właśnie po to, żeby pobudzić kwas hialuronowy zawarty w naszej skórze i, i po to, żeby też tą skórę zenergizować i dodać jej witalności i siły. W tym celu niewielką ilość kremu nanosimy na wewnętrzną stronę dłoni i takim ruchem oklepującym jak krople deszczu będę aplikować krem ruchem od dołu do góry, od wewnątrz do zewnątrz. Dokładnie w ten sposób. Szalenie relaksujący masaż. I tutaj e, panów, panom również rekomenduję, żebyście nieco większą uwagę skoncentrowali na kościach policzkowych, bo e, w tych okolicach nasza skóra jest tak naprawdę najgrubsza. Drogie panie, wy również ten masaż możecie wykonywać na sobie. Drugim kremem, który chcę Wam dzisiaj zarekomendować, jest marka Biotherm Gamma Blue Therapy Red Alg, czyli krem na bazie algi czerwonej. Alga czerwona słynie ze swoich właściwości przeciwzmarszczkowych. Dodatkowo zawarta w kremie technologia Uplift powoduje, że po aplikacji kremu nasza skóra unosi się ku górze, czyli mówimy o takim delikatnym, subtelnym liftingu. Jeżeli chodzi o konsystencję, już się z Wami nią dzielę. Kolor kremu w ogóle jest bardzo zaskakujący, bo jest on w odcieniu pudrowego różu. Konsystencja, która jest taką konsystencją kremowo-pudrową i po aplikacji kremu na naszej skórze pojawia się taki aksamitny woal, który naprawdę pięknie rozświetla skórę twarzy, i ją wygładza przede wszystkim. Na tym etapie również chcę się z Wami podzielić rekomendowanym tym razem przez markę Biotherm masażem twarzy, który będzie miał za zadanie redukcję drobnych linii i zmarszczek. W tym celu nakładamy niewielką ilość kremu również na koniuszki tych dwóch palcy i teraz będziemy opracowywać drobne linie i zmarszczki występujące na naszej skórze. Ja wykorzystam tą swoją zmarszczkę nosowo-wargową i w tym celu będę przyszczypywać skórę twarzy od dołu do góry. Zamiana. Kolejnym etapem jest opracowanie poziomych linii występujących na czole. I naprzemiennym ruchem. Od prawa do lewa i od lewa do prawa. Możecie zauważyć, że po tym masażu Wasza skóra będzie nieco zaczerwieniona, ale to jest absolutnie dobry znak. To oznacza, że poprawiło się mikroukrwienie w naszej skórze. Dobrze, i kolejnym kremem, który również bardzo serdecznie Wam rekomenduję, jest tym razem marka Kiehl's Ultra Facial. Jest to krem o właściwościach bardzo mocno nawilżających. Krem na bazie glikoprotein oraz skwalanu, czyli takich dwóch składników, które mają za zadanie bardzo mocno nawilżyć naszą skórę. Ja ten krem stosuję czasami na dzień, ale czasami również nakładam nieco grubszą warstwę na wieczór. Czekam, aż krem wchłonie w moją skórę i dopiero wtedy kładę się spać. Dzielę się z Wami również konsystencją. Konsystencja jest niesamowita. Z jednej strony bogata, treściwa, a z drugiej strony właśnie bardzo szybko wchłania się w skórę twarzy. Tutaj również przy aplikacji tego kremu możecie zastosować masaż, którego się już wcześniej uczyliśmy, masaż kropli deszczu, czyli polegający na oklepywaniu skóry właśnie po to, żeby ją pobudzić do tych procesów nawadniania i nawilżania. No i moi drodzy, ostatni etap pielęgnacji skóry to e, pielęgnacja nocna i Midnight Recovery, e, wspaniały olejek marki Kiehl's e, o również niesamowicie bogatym składzie. Tutaj znajdziemy skwalan, olejek z wiesiołka, olejek z dzikiej róży i jojoba. To, co jest wspaniałe w tym olejku, to oprócz mocy działania tych składników aktywnych, to również pipeta, która ułatwia nam aplikację e, produktu.
Ja ten produkt nakładam na wcześniej umytą twarz i stonizowaną, ale nakładam go w tym momencie, kiedy jeszcze ten tonik nie wsiąkł w moją skórę. Dlaczego? Dlatego, że oleje najlepiej łączą się z wilgocią. Ja jeszcze dodatkowo Midnight Recovery używam jako bazę pod maseczki nawilżające i wygładzające. Moi drodzy, mam nadzieję, że to krótkie spotkanie wniesie coś do Waszego świata pielęgnacji, a rekomendowane produkty również pojawią się w, w Waszej toaletce i będziecie czerpać wiele inspiracji i wiele satysfakcji z ich stosowania. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i mam nadzieję do następnego zobaczenia. Bardzo Wam dziękuję.